Michale, Agnieszko, podejmujecie dzisiaj wspólną drogę. To nie jest droga przez park. To jest droga na szczyt. Bo tam na szczycie jest to źródło. Źródło miłości. Żeby dojść do źródła, trzeba wyjść do góry. I wy musicie się piąć cały czas do góry. I w tej wspinaczce musicie się wzajemnie asekurować. Słuchajcie, jest mnóstwo takich definicji miłości, ale jest jedna, która mi się bardzo podoba, że jest to pragnienie nieba dla tego, kogo się kocha. Życzę wam, byście żyli miłością, tą prawdziwą miłością, tą miłością, która was doprowadzi do nieba.
Ja, Michał, biorę Ciebie, Agnieszko, za żonę,
Ja, Agnieszka, biorę Ciebie, Michale, za męża i ślubuję Ci miłość
wierność
i uczciwość małżeńską.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Miłość sama w sobie jest nie do pojęcia, ale dzięki miłości jesteśmy w stanie pojąć wszystko. I tylko w takim kluczu patrzcie na życie.